O, hej. Zawiesiłem się. Jeju, jak ja się mogę zawiesić? O, to hejka. Dzisiaj gramy z grę. Można zniszczyć cały świat. No i tak to robimy. Robimy rozwałkę. I piszcie w komentarzach, jaką chcecie serię. Ja nie wiem. Nie byle co robię. Bo zobaczcie, jakie to fajne. A powiemy te auta dwa. No, zobaczcie. Zobaczcie, jakie. Teraz wywal. Zobacz, magic. Zniknęło. Magic. Robimy rozwałkę. Musimy na początku pojeździć sobie czołgiem. I słodkim czołgiem, który wcale nie chce zniszczyć całego świata. A później trzeba zrobić zniszczyć cały świat i rozjechać ostatnio na. Budynków nie będę ruszał za bardzo, bo budynki dla mnie w tej grze są bardzo ładne. Ale samochody to mogę sobie rozjechać. Ej, jaki ty fajny blok. O ten, o tam, o ten, gdzie pokazuje czerwona linia, o teraz. To gdzieś ta kropka. O, no i ten drugi też. Ale bardzo ładne są, fajne. Dobra, ja za chwilę wybuchnę. Z radości. Że rozwalam aż tyle samochodów. Zobaczcie, co ja mogę robić, jeszcze mogę strzelać. Tylko może jakoś pojechać szybciej. Dobra. Już? Tak to trzeba teraz poszukać samolotu i zniszczyć. I zrobić, jak to było. Co tutaj się stało? Tu był deszcz. O, mam wam dam pioruny. Pa, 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 pa. Pięknie już jest. Jaki tutaj korek się zrobił, a tam gdzie by przejeżdżałem? Nie ma aż takiego korku. To trzeba wyjechać z kilką samochodami. A może zrobimy tak, że ja będę rozwalał, później będę musiał to znowu zrobić, jak to było.
Tylko że muszę pojechać samochodem. Kop. Ale Maciek zniknął znowu. Dobra, to gdzie jeszcze był korkuś? Korkusia już nie mamy. Nigdy korkusia, bo ja gadam. Korkuś. Chyba karkówka. Albo kartkówka. Dobra. Musimy robić meteoryt. O, no i przepraszam, że dzisiaj nie mam, akurat nie było z tych innych takich. To wy lubicie tego Robloxa, bo po prostu nie chce mi się otworzyć ten Roblox. No wiecie, jak to czasami jest. To nie chcę być miły po prostu. Że dla ciebie nic. I wszyscy cię wywalają z gry. Ja miałem taki plan, żeby zrobić kolejną część kaktusa, ale tak to wyszło. I jeszcze pamiętajcie, nagrywam. Tak to możecie się ze mną spotkać, kiedy będę nagrywał. Zobaczcie, jakie to fajne. A chcecie zobaczyć wulkan czy meteory? O, to wszystko przetestuję dla was. Oczywiście już przetestowałem. Teraz UFO. Pa, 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 pa. I lecimy na tamten blok. O ten. Nie ten. O ten, który chciałem zniszczyć. O, no i to może wybuchnąć. Zobaczcie. Teraz to, czyli można takie róże podnieść. O nie, to jest złe. O tak, jeszcze o wiele szybciej, troszeczkę szybciej. I takie strzały normalne. No i tutaj o takie coś jest. Tornado jest. I to mi się najbardziej mi się podoba tornado. Zobaczcie, jak to atakuje. Widzicie, takiego nie dzieje za bardzo. Jeszcze pioruny w tym czasie sobie zobaczymy. Jeszcze raz. To już wiem, skąd się wzięła ta dziura w tym bloku. O, no widzicie, jak to atakuje już? Mocno? Jak to meteoryt teraz sobie sprawdzimy. I spróbujemy sobie zrobić latanie samolotem policyjnym jak z GTA. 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 No tam lecę rozwalać dalej dalszą rozwałkę do tego bloku i tamtego. Bardzo fajna rozwałka będzie. Zobaczcie, to się w ogóle nie chce ruszać z tej strony. Dziwne, prawda? Piszcie w komentarzu dziwne, jak ktoś to widzi ze mną.
O, no i zobaczcie. A ostatnio sprawdzałem sobie i stawiłem na blok czołg, prawda? Na blok czołg po prostu, nic tego nie działa. I nagle tak, tak, pam, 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 do domu, do domu, do domu, do domu. Jezu, jak ja się byłem bardzo zdziwiona. O, a może chcecie wulkan? O, to też się da sprawdzić. No i zobaczcie. Fajne. I wtedy możemy jeszcze jedną rzecz sprawdzić. To nazywa się TNT. Albo jak się nie nazywają dynamit. Ale to nazywa TNT, bo gram z Minecraft. O, jak ktoś chce z Minecrafta, to proszę pisać. Bo ja tak widzę, że to, co ja nagrywam, to ostatnio to tylko te robloxowe kaktusy wam się podobają. Tylko zrobię kaktusów więcej. Słyszycie? Nic się nie dzieje. Dziwne, maczek po prostu. Może oni nie chcą, żebym to odpalał bomby atomowe. No i zobaczcie, to tak działa. Może rozwalić, o, i z daleka mogą rozwalić się szyby. No i teraz magnetofon, który robiłem na początku odcinka, wrzuciłem. To tylko działa tak, że zepsuje wszystko. No to jest taki laser super. O, no i czarna dziura. Dlatego ja nie wiem, po co to zrobili, ale jak zrobić chcecie rozwałkę, to macie czarną dziurę. Ej, co się stanie, jak włożę tą kamerę do czarnej dziury? Widzicie, co się dzieje? Ej, to wygląda trochę jak oko. Dajmy dwie dziury. O, trzy nawet. Ej, to też wygląda jak takie malowidło, widzicie to? Zobaczcie, o, o, o. Ej, to creepy wygląda. Nie, tak nie creepy. Ej, chyba zmniejszają się. Ej, ja wiem, o co to. Iluzja optyczna, wiecie o tym? Wiecie? Bo jak pójdziecie, to to widać. O co chodzi teraz? Jakie korki się zrobiły czasami. To jest takie proste. Musicie tylko tak wjechać. Komu jeszcze pomóc? Tobie pomóc? Dobrze, nie ma sprawy. Tobie jeszcze pomóc? Nie ma sprawy. Proszę pana. A ty to jedź. Szerokiej drogi. Znaczy krótkiej drogi. Nie szerokiej, bo... Na serio, ja nie wiem, co wy macie. Przecież to jest takie łatwe przyjechać tu.
Dłużej to nawet się jeździ z Podlasia. Z województwa Warszawy łatwiej pojechać, trudniej pojechać i tak z Warszawy z Podlasia. Albo z Warszawy można pojechać. Ojeju, co się mi stało? Widzieliście, co się stało? Zobaczcie, zobaczcie, co oni robią. Jak oni już muszą. Zobaczcie, dobra, to będzie taki krótki teraz odcinek, to poza tak to pa. Krótki odcinek był. Dobra, dobra, już jednak zrobię to troszeczkę dłuższy, bo jeszcze czego nie pokazałem. Czołgu z drugiej wojny światowej, Tygrysa. Tygrys, rozjeżdżaj się szybko. Teraz możemy zniszczyć tym drzewo. To one są bardziej cięższe, myślę. Zobaczcie, co ta policja robi. Pomogę ci trochę, policja. Zezwolę cię. To jest piękne pomaganie Niemców. Dobrze, że to nie milicja. Chyba się cofnęliśmy do PRL-u. Nie. Albo do zimnej wojny bardziej. Ale pod koniec zimnej wojny. Czyli zobacz. Ej, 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 ktoś mi to wytłumaczy? Co to mi tam strzela? To są jakieś oblaski mi się robią. O. Ono jak będzie... Ja akurat nie kupię tego większego Game Passu, bo to nie ma co kupić. Zacznie się coś dziać, to dopiero kupię. No to kaboka to akurat. Ojeju, pomyliłem te nazwy. Na tym Brookhaven coś to można sobie kupić. Takie. A co wy na to, żeby zrobić dziurę ozonową taką? To nam tylko potrzebne te dziury. Super dziury. Dobra, to jest już dziwne. Ej, zobaczcie, jak to wygląda, jak takie tornado trochę. To jest lepsze od tornada. Serio? Takie tornado. Widzisz to? Widzicie to? Jeju. Ej, to jest takie trochę. To jest takie jądro. Jakby. A zobaczmy, co się stanie, jak tutaj... O, meteoryt nawet może tu jest pas. A czy to trochę nie wygląda jak wulkan?
Zobaczcie. Zobaczcie, tylko to, zobaczcie, jak to wygląda. Tylko to trzeba zrobić. I to jest już wulkan. Jak klikamy jeszcze raz. I robimy górę świata. Tak. Tak. Tutaj nie ma co podwyższa oprócz tego. Góra najwyższości. Łach, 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 łach. Gdzie jest tornado na tej górze wyższości? Bardzo fajnie macie, no. Ja wam bardzo polecam te kółko. Nie tylko nie autobus. Zobaczcie, jak oni umią jeździć. Mogli tylko przyjechać sobie z boczkiem. Nie zastanawiasz. Jedź. Jedź, co ty robisz? Ej, musimy kogoś musimy wziąć na zniszczenie. No serio to trudno, tak. Dobra. A chyba mają tam przepisaną drogę i Google Maps tak im pokazuje. A tu Google Maps to się czasami myli. O, i teraz robimy rozwałkę. Rozwałka. Rozwałka. Chyba to będzie na tyle już szło. Ej, robię trzęsienia ziemi, tornada, to. Ja już zobaczymy, co się stanie. Stało się bardzo dużo. Zobaczcie, na ile już skony idą. Widzicie, jak to wzrasta na 20. Za chwilę będzie już 88 milionów. To tak to papatki. Koniec, to jest papatki.